Witam wszystkich po długiej przerwie. To, że bardzo długa, przypomniał mi o tym e-mail z YouTube'a, że się opieprzam, że minęło ponad dwieście dni i żebym wziął się do roboty, więc się wziąłem. Chciałem uspokoić wszystkich znajomych, rodzinę, że u mnie wszystko w porządku. To, że się tak długo tutaj nie odzywałem, to nie znaczy, że coś się złego dzieje. Wprost przeciwnie, trafiłem tylko po prostu do aresztu domowego. Żona zabrała klucze, nie wypuszcza mnie, każe mi robić jakieś robótki domowe, no więc od wielu miesięcy siedzę, dłubię. Myślałem, że y, przez ten okres będę mógł właśnie powrzucać trochę filmów, będzie na to czas. Się okazało, że jest wprost przeciwnie, na wszystko czasu brakuje. Dzisiaj zabieram Was w kolejne miejsce, czyli stolica stanu Utah, Salt Lake City. Przed chwilą wjechaliśmy od zachodniej strony do stanu Utah, czyli od strony Nevady. Nie wiem, czy to ironia losu, na pewno historia spowodowały, że dwa stany, które stanowią przeciwności, położone są obok siebie, czyli najbardziej rozrywkowy i najbardziej konserwatywny. Kierowcy, którzy nie lubią jeździć po górach, a wjeżdżają od strony Nevady, mogą poczuć się e, troszeczkę lepiej, gdyż do samego miasta Salt Lake City mamy płaską drogę równą, ze względu na to, że położona jest wzdłuż jeziora Słonego, czyli od tego, którego pochodzi nazwa miasta. Po drodze mijamy kilka miejsc, w których odzyskuje się sól, czyli odparowuje się wodę, a spychacze później to, co zostało na dnie, spychają w duże hałdy. Mijam centrum miasta i drogami przypominającymi troszeczkę San Francisco, czyli góra, dół, góra, dół, głównie pod górę, dojeżdżamy do pierwszego miejsca, które chcę Wam pokazać. Ci, którzy są na moim kanale nie po raz pierwszy, zapewne już domyślają się, jaki będzie pierwszy punkt programu.
Strasznie dzisiaj gorąco i silny wiatr. Wycieczkę po Salt Lake City zaczynamy od e, budynku Kapitolu. Chociażby z tego względu, że znajduje się najdalej od wszystkich e, miejsc, które mam zamiar odwiedzić i będę po prostu po kolei zjeżdżał w dół i odwiedzał kolejne miejsca. Budynek Kapitolu został ukończony w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, więc ma już ponad sto lat. Dzisiaj jest strasznie gorąco i bardzo silny wiatr, więc nie wiem, jak to jest z mikrofonem, z moim głosem.
Trochę się zmęczyłem chodząc tutaj w okolicy i dlatego korzystam z okazji, że można tutaj na trawce spocząć i zaczerpnąć trochę powietrza. Odpoczywam i zaraz na piechotkę, bo nie warto brać samochodu, udam się do chyba jednej z głównych atrakcji i najważniejszych miejsc dla mieszkańców Salt Lake City. pięćdziesiąt procent mieszkańców to Mormoni i jest ich tylko tyle dlatego, że w ostatnich latach nastąpił bardzo duży napływ migrantów z innych stanów. Spowodowało to też duży wzrost cen nieruchomości i w tej chwili Salt Lake City kiedyś było jako jedno z tańszych miast do zakupu mieszkania, teraz zalicza się do jednego z najdroższych.
Przeglądając ciekawostki związane z budynkiem Kapitolu, yy, natknąłem się na taki fakt, że koszt budowy budynku w roku tysiąc dziewięćset szesnastym wyniósł około dwa i siedem miliona dolarów, czyli odpowiednik dzisiejszych osiemdziesięciu. W latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące ósmego dokonano renowacji budynku i koszt tej renowacji wyniósł dwieście sześćdziesiąt milionów. Ciekawe. Większość tej kwoty poszła na to, żeby zabezpieczyć budynek przed przyszłymi trzęsieniami ziemi. Ma on wytrzymać takie, które dochodzą do siedmiu i trzech stopni w skali Richtera. Także można troszeczkę po ostatnich wydarzeniach w Turcji przymknąć oczy na te pieniądze.
Całe szczęście, że nie ma ze mną mojej żony, bo jakby zobaczyła, jakie ja odległości pokonuję na piechotę, to by pewnie zaczęła mnie zatrudniać do różnych prac domowych. Jak mnie prosi czasami coś przynieść, zakupy z samochodu, to zawsze mówię, że za daleko i ja nie dam rady już w moim wieku tak chodzić. Samochód, dom, samochód, dom. No ale tu w końcu nie jestem na zakupach. Więc jest to jakieś tłumaczenie. Na szczęście żona nie ogląda moich filmików, więc się to nie wyda. Prawdopodobnie mógłbym spróbować dojechać na miejsce samochodem, ale boję się, że jest weekend, a jednak jest to główne miejsce dla, i najbardziej święte dla Mormonów. I się obawiam, że nie będzie tam gdzie zaparkować. Także idę z buta.
Idąc w dół w stronę centrum i Temple Square, które jest kolejnym punktem mojej wycieczki, mijam bardzo dużo budynków, które są wybudowane w tym samym stylu, z takich samych materiałów, więc widać, że jest to jeden właściciel i wszystkie one są związane z religią Mormonów.
U S A to oficjalnie świeckie państwo, ale w Utah jest troszeczkę inaczej niż w reszcie Stanów. Tutaj panuje jak gdyby półprohibicja. Jeżeli chcecie kupić alkohol, jest to bardzo utrudnione. Jest tylko kilka punktów, gdzie to możemy zrobić. Więc jeżeli przychodzicie na przykład do hotelu wieczorem, to o zabawie możecie zapomnieć.
Oczywiście nieładnie jest komuś zaglądać do kieszeni, wyliczyć czyjąś kasę, ale to, co się rzuca i nasuwa od razu do z głowy, to, że Mormoni na biedę nie narzekają. Ciągle tu rozbudowują te tereny. Może w internecie coś by się ten temat znalazło, ale, ale wątpię. Myślę, że to tajemnica, tak jak każdego kościoła. Miłe dziewczyny co chwilę zaczepiają, chcą pokazywać, objaśniać. Jak ktoś lubi taką zabawę, nie boi się ryzyka, proszę bardzo. Akurat jeden z głównych punktów, które chciałem zobaczyć, jest w renowacji, trwa przebudowa, powiększanie, więc niestety, ale tylko przez okienka można zobaczyć.
Na każdym kroku znajdziecie tutaj przewodników, którzy bardzo chętnie Was oprowadzą, wytłumaczą. Nie musicie znać języka angielskiego, język polski jest jak najbardziej tutaj dostępny, więc z tym nie ma problemu.
Normalnie staram się unikać wchodzenia do wszelkich świątyń z prostej przyczyny, że boję się, że mogę ulec jakimś wpływom i zacznę przekazywać pieniądze na jakiegoś ojca dyrektora. No te, te baby tu się przyczepiły do mnie, chodzą ciągle i coś mnie zaczepiają. Ja mówię, że przez pięćdziesiąt pięć lat nikt mnie do kościoła katolickiego nie mógł przekonać. To im się w pięć minut czy w pięćdziesiąt pięć też nic nie uda.
W okolicy Temple Square możecie spędzić kilka godzin, bo to jest jednak kilka hektarów powierzchni, około dwudziestu budynków. Na którymś z wcześniejszych ujęć było widać bibliotekę historii rodziny. Jest to największa tego typu placówka na świecie, czyli centrum genealogiczne. Możecie tutaj sprawdzić swoje pochodzenie, korzenie. Jest to całkowicie darmowe.
Miliony dokumentów, które są dostępne w ciągu kilku sekund, różne księgi parafialne, metryki, wszystko, co jest z tym związane, znajduje się w jednym miejscu i tak jak powiedziałem, jest to największy zbiór tego typu na świecie.
Ten budyneczek, który teraz widzicie obok mnie, w języku polskim chyba najłatwiej byłoby przetłumaczyć, że to jest plebania, czyli biura kościelne, a tu się liczy pieniądze, opracowuje różne strategie. Ja myślę, jakby ojciec Rydzyk, nasz drogi Tadeusz, zobaczył to, to by uznał, że jeszcze trzeba się dużo, dużo uczyć. A, wszystko przed tobą, panie ojcze dyrektorze. Może też sobie takie kiedyś imperium wybudujesz. Nikt nie narzeka tutaj.
Przechodząc na drugą stronę ulicy, trafiamy do olbrzymiego centrum handlowego, tysiące butików. W przewodnikach znajdziemy to jako miejsce też warte odwiedzenia. Ja akurat po zakupach nie chodzę, nie lubię tego, więc spędzam tu tylko tyle czasu, ile potrzebuję, żeby się przez nie przedostać do następnego punktu programu. Po drodze znajduję ta, taką oto ciekawostkę. To jest Starbucks, który zachęca osoby o trochę innej orientacji, żeby wejść do środka i napić się kawy. Salt Lake City liczy tylko dwieście kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców, ale tak jak to przeważnie jest w U S A, miasto to miasto, a aglomeracja to jest całkiem co innego, a tu mieszka aż ponad dwa miliony osób. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewięćdziesiąt procent mieszkańców było białego koloru skóry, w tej chwili spadło to tylko do procent sześćdziesięciu. Stało się to głównie za sprawą Latynosów, którzy teraz stanowią ponad dwadzieścia procent mieszkańców miasta. Na dynamiczny rozwój na pewno wpłynęła olimpiada, która miała tu miejsce w dwa tysiące drugim roku. Wybudowano wtedy dużo nowych węzłów komunikacyjnych i miasto ponownie stara się o organizację igrzysk zimowych, tym razem w roku dwa tysiące trzydziestym. Większość atrakcji miasta znajduje się w promieniu półtorej mili, ale niestety nie wszystkie, więc czasami trzeba skorzystać z czterech kół i udajemy się teraz do kolejnego miejsca. Przy okazji możemy zobaczyć, jak wygląda miasto zza szyby samochodu. Ostatnie minuty to było wszystko związane z religią, a teraz chcę Wam pokazać, że władza świecka nie potrafi być gorsza w wydawaniu pieniędzy niż ci, którzy zajmują się naszymi duszami.
Ten pałac czy kościół, który znajduje się za mną, to wyobraźcie sobie, że jest to urząd miejski miasta Salt Lake City. Także mają rozmach, co? A wybudowany w takim trochę stylu kościelnym, gdyż komuś się tak uwidziało, że to będzie protest przeciwko e, panowaniu Mormonów tutaj i jaka, jaka równowaga dla ich budowli.
Wizyta w weekend w takim miejscu ma swoje dobre strony, gdyż nie ma ludzi, urząd zamknięty, można sobie tutaj usiąść, odpocząć, zresetować się troszeczkę. Ja akurat to bardzo lubię przy zwiedzaniu, czyli mało chodzić, dużo siedzieć. W tym przypadku los mi sprzyja, gdyż następne miejsce do odhaczenia na mojej mapie znajduje się po drugiej stronie ulicy, więc daleko nie mam. To akurat jest muzeum, którego nie mam zamiaru odwiedzać. Malarstwo na dzisiaj odpuszczamy. Tuż obok znajduje się budynek biblioteki publicznej, który podobno jest wart odwiedzenia.
Nie mam co prawda zamiaru czytać żadnych książek ani wypożyczać, ale wejdziemy do środka, zobaczymy, jak biblioteka wygląda w środku. Zdecydowanie nie wygląda to na bibliotekę. Dużo sklepików, knajpki, ale jak za szybami widać, jest dużo książek. Rzeczywiście można coś wypożyczyć. No, jestem pod wrażeniem. Takiej biblioteki jeszcze nie widziałem. Co prawda ja za dużo bibliotek nie widziałem w ostatnich latach, bo nie było czasu na czytanie. Chęci też nie. Wyglądem to bardziej przypomina Muzeum Sztuki Nowoczesnej, ale jest to biblioteka. Tak chodząc po Salt Lake City uświadomiłem sobie, że nie dojadę dzisiaj tam, gdzie miałem w planie. A w planie miałem zatrzymać się w hotelu w Colorado Springs. Dojadę tam z jednodniowym opóźnieniem. Ale nic mnie nie goni, czas mam. W sumie nie żałuję. Miasto według mnie na jeden dzień jak najbardziej do odwiedzenia. Polecam. Myślę, że każdy coś tam dla siebie znajdzie. Są to też rzeczy, których nie pokazuję, no bo za dużo jeżdżenia zarazem. E, powiem, że widok kwiatków za bardzo mnie nie rusza, a to głównie są takie miejsca związane z naturą.
Ale wy możecie śmiało przyjechać i to oglądać.
Pogoda się szybko zaczęła psuć, zaczęło kropić, coraz ciemniej, więc uciekam z Salt Lake City, jadę w stronę Colorado przez Wyoming. Po drodze jeszcze yy, minę Park City, które leży o dwadzieścia minut drogi od Salt Lake City. Tam się odbywały zawody zimowe w skokach narciarskich, więc jest to takie miejsce dla Polaków dosyć bliskie. Na dzisiaj żegnam się już z Wami, życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że już do zobaczenia, usłyszenia za trochę mniej niż dwieście kolejnych dni. Cześć, trzymajcie się.